10 faktów, że Milten to śmieć. Gdy magowie ognia zostali zamordowani, on stoi przed obozem i zamiast ich pomścić, to się użala. Pomaga bezimiennemu naładować Ulisiela, żeby go później puścić samego do walki ze śniącym. Gdy bezimienny szuka kamieni ogniskujących, wykorzystuje moment, żeby mu pomógł zdobyć talizman. Daje mu jeszcze zwój do zabicia nieumarłego, gdzie sam jest magiem. Serio, mag daje zwój, nie powinno być na odwrót. Wiedząc, ile bezimienny zrobił w pierwszej części dla mieszkańców kolonii, nie chce go wpuścić do klasztoru bez pisemnej zgody. W górniczej dolinie spotykamy go w domu magów ognia. Wie, że Diego przepadł, wie, że Gorn jest w lochach i nic z tym nie robi. Oczywiście wszystko na naszej głowie. Gdy bezimienny rusza na dwór Ildorac i zapomina oka i nosa, opierdala nas jak burą sukę, wiedząc, ile ma na głowie.
A co zamierzasz zrobić, gdy natkniesz się na jakiegoś smoka? Widzę, że nie zmądrzałeś od naszego ostatniego spotkania. Mamy tutaj nawet pracownię alchemiczną, w której można by napełnić amulet energią. Co ty sobie wyobrażasz? Ech, mam nadzieję, że twoja głupota nie będzie nas zbyt drogo kosztować.
Po spotkaniu po wydarzeniach z pierwszej części nie oferuje żadnych eliksirów, pomocy złota, tylko w celu wykupienia Gorna, wow, chociaż tyle. A ponoć to nasz przyjaciel i bardzo się cieszy, że nas widzi. W trójce na początku gry odmawia pójścia z nim do klasztoru, zawija dupę sam i ma wyjebane na wszystkich. Nie schodzi ze statku na dworze Ildorax i nie pomaga bezimiennemu w walce. Pojawia się po wszystkim i jeszcze bezczelnie pyta, jak bezimienny to robi. Jest jebanym leniem i nawet nie chce mu się dupy ruszyć po Pedra. Gdy bezimienny ratuje Gorna w górniczej dolinie i informuje Miltena, ten mówi, że to znakomicie i trzeba się zastanowić, co dalej. Gdy bohater pyta go, co zamierza dalej robić, ten mówi mu, że zamierza zostać tam dalej, a później wrócić do klasztoru. Ręce opadają. Na koniec trylogii po tej całej masie wyzysku i kombinatorstwa ma czelność zostać głową klasztoru. Moim zdaniem to nikt nikogo tak nie dyma, jak Milten głównego bohatera. Nie tylko jego, bo dosłownie wszystkich. Frajer nie kumpel, szwindel jakich mało.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.